Cześć, witaj trzeciego dnia. Jak Ci minął? Szczególnie, że było trudne zadanie. Bardzo dużo wody trzeba było dzisiaj wypić. Niektóre osoby wystarczyło, że wypiły półtora litra, ale dla niektórych osób było to dwa czy dwa i pół nawet, a może i trzy litry. Więc bardzo dużo tej wody trzeba było pić. Mam nadzieję, że się coraz lepiej czujesz. Oczywiście możesz czuć się kiepsko. Dlaczego? No bo jeżeli zaczynasz wypijać taką ilość wody, no to jak już mówiliśmy sobie o tym, zaczęła wzywać Cię toaleta. I czasami zdarza się tak, że co piętnaście minut dosłownie do tej toalety trzeba biegać. I to jest wkurzające na pewno. I na pewno nie, nie daje Ci motywacji, tylko wręcz przeciwnie. Szczególnie jeżeli jesteś na zajęciach, na lekcjach, w szkole, w pracy, gdziekolwiek, gdzie nie możesz tak często wstać od biurka. Ale to jest ważne, żeby nadal kontynuować picie tej wody. Pamiętaj o tym. Dlatego, że woda przyspieszy Twoje funkcje metaboliczne. Ja to będę w kółko powtarzać, bo moim celem jest, żeby Twoja sylwetka ważyła mniej o kile, kilka kilogramów po zakończeniu naszego treningu trzydziestodniowego. Dlatego zawsze będę się to powtarzać. Jeśli nie będziesz robić tego, co mówię, ten efekt może być gorszy albo w ogóle go może nie być. Mogło zdarzyć się też tak, że pijesz coraz więcej wody i zaczynasz puchnąć. Ta woda się zatrzymuje. Dzisiaj będziemy też o tym mówić. Ja Ci to wyjaśnię, dlaczego tak jest i nie bój się tego. To też jest bardzo dobrze, że tak się dzieje. To znaczy, że Twój organizm zaczął przechodzić pozytywne zmiany. Ok? Także jeśli udaje Ci się już pić tą odpowiednią ilość wody, to bardzo dobrze. Nie przejmuj się tym, co się dzieje. To nie jest przyjemne, ale to za chwilę minie. Ja na zakończenie dzisiejszego filmu też Ci o tym jeszcze powiem, dając te kolejne zadania. A teraz przejdźmy do naszego trzeciego dnia uczenia się o wodzie. Przyszłoby Ci kiedykolwiek do głowy, że możesz tak dużo czasu zaangażować w uczenie się o wodzie, o piciu wody? Dosyć ciekawe, prawda? A zobacz, ile fajnych i ważnych informacji już się dowiedziałeś, czy dowiedziałaś. W związku z tym dzisiaj będą kolejne. Obiecałam, że opowiem o tym cyklu oczyszczania. Co to znaczy? Dlaczego tą wodę pić do godziny czternastej, tak? Do czternastej. Oczywiście, jeśli Ci się uda, to możesz wypijać do godziny dwunastej. Dlaczego? Dlatego, że w naszym organizmie funkcjonuje tak zwany zegar biologiczny. Co to znaczy? To znaczy, że w zależności od godziny, którą mamy na naszym zegarze, zachodzą pewnego rodzaju funkcje w organizmie. Ja Ci teraz troszeczkę o nich opowiem, bo naprawdę chcę przekonać Cię, że picie tej wody jest bardzo ważne. Ok?
Nasz organizm, w ogóle generalnie człowiek, żyje na tej planecie już kilka lat. Naście dziesiąt tysięcy milionów. Prawda? No właśnie. A światło mamy od niedawna. Ja tam dokładnie nie wiem od kiedy, ale pewnie z jakieś takie światło elektryczne to może gdzieś po drugiej wojnie światowej. To historia współczesna się kłania, szczególnie tutaj u nas w Polsce. Czyli nie mieliśmy go wcze- wcześniej zbyt dużo. Nie mieliśmy telefonów, nie mieliśmy komputerów, telewizorów, nie, nie mieliśmy gdzie tego czasu spędzać efektywnie. W związku z tym wstawaliśmy z kurami i kładliśmy się z kurami, takie powiedzonko. Czyli wstawaliśmy, kiedy słońce wstawało, a kładliśmy się, kiedy słońce zachodziło. Bo nie mieliśmy światła i nie mieliśmy zajęć dodatkowych. W związku z tym bardzo, bardzo wiele lat, setek milionów, człowiek żył na planecie i jego życie było regulowane cyklem słońce-księżyc, słońce-księżyc. Dlatego nasze organizmy przystosowały się do tego, żeby tak funkcjonować. I jak to wygląda? Mniej więcej oczywiście, bo każdy organizm jest różny i każdy człowiek ma troszkę inaczej, w zależności od tego, czy ma dużo nasłonecznienia, czy w ciepłych krajach, czy w zimnych, czy w jakim klimacie żyje. Mniej więcej jeśli chodzi o nas, to wygląda to w ten sposób, że koło godziny piątej, szóstej rano nasz organizm rozpoczyna proces oczyszczania. I my wstajemy sobie rano między powiedzmy tą szóstą a dziewiątą i co robimy w pierwszej kolejności? No najczęściej w pierwszej kolejności biegniemy do toalety, prawda? Żeby zrobić siusiu, ewentualnie żeby się wypróżnić. Dlatego, że o godzinie dziewiątej nasze jelito grube jest najaktywniejsze i do godziny dziewiątej powinien nastąpić proces opróżniania, wypróżniania organizmu, oczyszczenia. Jeżeli jesteśmy zdrowi i metabolizm jest dobry i dobrze funkcjonuje nasz organizm. Następnie ten proces oczyszczania organizmu jest kontynuowany mniej więcej do południa. Mniej więcej. Czyli od godziny piątej rano do godziny dwunastej zachodzi proces oczyszczania organizmu. I w tym czasie nasz organizm potrzebuje najwięcej czego? No wody. Bo to woda oczyszcza organizm. Dlatego tak istotne jest, żeby wstawać rano, nie, nie gubić dnia i do godziny dwunastej. My na razie mamy zadanie do czternastej, ale dla ambitnych już może być to godzina dwunasta. Wypić swoje, pamiętacie ile? To było zadanie na dzień dzisiejszy. Trzy czwarte zapotrzebowania na wodę w ciągu doby.
Jednocześnie jest to rzecz, która nam świetnie ułatwia życie. Wiesz dlaczego? Dlatego, że jeżeli na przykład do godziny czternastej czy dwunastej nie wypijesz tego trzech, tych trzech czwartych, tylko będziesz próbować wypić to po trzeciej, czwartej czy piątej wieczorem, no to noc spędzisz w toalecie i nie wyśpisz się. A to jest bardzo ważne, żeby się wysypiać, szczególnie jeśli kontrolujemy naszą masę ciała, to znaczy odchudzamy się albo nie chcemy przytyć, ponieważ im krócej śpimy, tym bardziej głodni jesteśmy następnego dnia. Im bardziej jesteśmy głodni, tym więcej jemy. Im więcej jemy, tym szybciej tyjemy. W związku z tym bardzo istotne jest też dla kontroli składu ciała czy masy ciała, żeby wypijać wodę trzy czwarte maksymalnie do godziny czternastej, żebyśmy zdążyli przed snem ją wysiusiać, mówiąc krótko. Czyli jeżeli do tej pory było tak, że z tych dwóch litrów, czyli z ośmiu szklanek, sześć szklanek wypijasz do godziny czternastej, to zobacz, od czternastej do zaś- zaśnięcia już tylko dwie szklanki, czyli pięćset mililitrów. Ok? I wtedy będzie dużo łatwiej. Gorzej, jak zrobisz na odwrót. Już Ci powiedziałam dlaczego. W związku z tym pamiętaj, że to jest bardzo ważne. Powiedziałam także o tym, że o godzinie dziewiątej rano nasze jelito grube jest najaktywniejsze. W związku z tym zacznij to kontrolować, zwracać na to uwagę, bo będziemy także o tym mówić. Ja już Ci powiedziałam, jak woda istotna jest dla wypróżniania, bo ona nawadniając nasz układ pokarmowy ułatwia wypróżnienie. Jeśli mamy za mało wody, nasz stolec jest zbyt suchy. Jak jest suchy, to nie ma ochoty przesuwać się w jelicie. Jak nie ma ochoty się przesuwać, to później jest taka sytuacja, że na przykład wypróżniam się co drugi dzień, co trzeci, co czwarty, albo raz dziennie z dużym wysiłkiem. To także jest zatwardzenie. Co z tego, że raz dziennie, kiedy z dużym wysiłkiem? Bo stolec jest odwodniony. To jest jedna z takich informacji, że na sto procent przez wiele, wiele lat już się odwadniasz. Więc jeśli masz ten problem, pij wodę. I jeśli będziesz pić wodę, to zobaczysz, że przyjdzie taki moment, że wstajesz rano, idziesz do toalety, robisz siusiu i kupę od razu. I to jest bardzo ważne, żeby rozpocząć dzień bez zbędnego balastu z zeszłego dnia albo z kilku poprzednich. Ok? Przechodzimy do tego, jak organizm nam sygnalizuje pragnienie. Bardzo często, jako specjalista od odżywiania, dietetyk, trener, słyszę, ale mnie się nie chce pić. W związku z tym, jak mi się nie chce pić, to po co mam pić? Wyobraź sobie, że nasz organizm sygnalizuje pragnienie nie tylko w ten sposób, że chce mi się pić. Bardzo często sygnalizuje w taki sposób, że ja interpretuję to jako chce mi się jeść.
On mówi dokładnie, co chce, ale ja nie wiem, co on chce. Nie umiem wysłuchać jego zapytania. I co robię? Sięgam po jedzenie. Sięgam po jedzenie, jemu się jeszcze bardziej chce pić. Sięgam po kolejne jedzenie i w ten sposób tyję. Często słyszymy coś takiego. Wystarczy mniej jeść, a, a wcale nie musisz zwiększać ilości wypijanych płynów i schudniesz. I jest to z jednej strony fakt, a z drugiej strony mit. Bo nie wystarczy mniej jeść. Pamiętasz, co ci rysowałam nadmiary i niedobory? Wcale nie trzeba mniej jeść. Pewnych rzeczy masz jeść mniej, ale pewnych rzeczy musisz jeść więcej. Często jest tak, że do tej pory twoje posiłki to były jeden, dwa, maksymalnie być może trzy posiłki dziennie. My się uczymy jeść pięć razy dziennie. Pamiętaj, śniadanie, obiad, kolacja i dwie przekąski, żeby regularnie dostarczać organizmowi składników odżywczych. Natomiast jest tak, że jeśli poczujesz pragnienie, to znaczy, że jest już za późno, bo organizm sygnalizuje takie rzeczywiste pragnienie, sucho w ustach i muszę się czegoś napić wtedy, kiedy jest bardzo odwodniony. A odwodnienie rzędu trzech procent to już jest zagrożenie dla zdrowia. W związku z tym pij regularnie, żeby nie mieć pragnienia. Naucz się pić regularnie. Co więcej powiem Ci, że jeżeli zaczniesz pić regularnie, to poczujesz pragnienie. Nagle przyjdzie taki moment, kiedy będziesz coraz więcej pić wody. Coraz więcej i mówić, co się dzieje? Do tej pory nie chciało mi się pić, a teraz muszę pić, pić, pić. To jest bardzo dobry objaw. Wiesz dlaczego? Dlatego, że twój organizm do tej pory był odwodniony, przyzwyczajony do tego, że nie dostaje odpowiedniej ilości wody. W związku z tym nauczył się wegetować. A teraz nagle ją dostanie, więc co on powie? Do tej pory nie miałem wody, teraz ją dostaję, więc muszę ją zmagazynować, bo znowu przestanie pić i znowu będę mieć pustynię. Dlatego zaczynają magazynować. I wiesz, co się może wydarzyć? Może się wydarzyć, że zaczniesz zatrzymywać wodę w organizmie. Puchnąć. I wtedy możesz pomyśleć, no kiepsko mi idzie, ta woda nie dla mnie. Piję ją, zatrzymuję się, puchnę, źle się czuję po tej wodzie. To jest bardzo dobry objaw. Wiesz czemu? Dlatego, że właśnie twój organizm zatrzymuje tą wodę, bo wcześniej był przewlekle odwodniony. I on się teraz boi, że znowu jej nie będzie miał. Gromadzi zapasy. To tak jak my na zimę. Świeże, robimy sobie weki, jakieś tam inne rzeczy i tak dalej, żeby mieć to w czasie zimy, bo tego jest mniej. I organizm też gromadzi zapasy. To jest tak jak z kwiatkiem. Wyobraź sobie, że masz w domu kwiat doniczkowy i go nie podlewasz. Sahara zasuszona, ziemia popękana, kwiatek, listki opadły, zwiędły.
I nagle zaczynasz ten kwiatek podlewać. On do tej pory dostawał bardzo mało wody albo w ogóle, więc zasechł. Zaczynasz go podlewać, lejesz wodę w tą ziemię, lejesz, lejesz. Ta ziemia tej wody nie przyjmuje, czyli wylewa się cały czas z tego kwiatka na zewnątrz, prawda? Bo sucha ta ziemia. To samo może być z tobą. Pijesz wodę i biegasz co piętnaście minut do toalety, bo organizm nie rozumie, co się dzieje. Do tej pory nie było, była Sahara, teraz nagle jest. Ale w którymś momencie ten kwiatek zaczyna tą wodę chłonąć. Ziemia rozmiękła i on chłonie. I zobacz, co się dzieje. Lejesz, chłonie, lejesz, chłonie, chłonie, chłonie. Na spodeczku jeszcze nic nie ma. Kwiat chłonie, chłonie, listki zaczynają wstawać, łodygi pęcznieć. To samo będzie z tobą. Zatrzymywać zaczniesz wodę. Bo co ten kwiatek myśli? Myśli sobie, znowu będę mieć Saharę, no to lepiej tą wodę zatrzymam. I nagle przychodzi taki dzień, kiedy na spodeczku w kwiatku pojawia się woda, jest dobrze nawilżony, miękka yy, i urodzajna gleba w tym kwiatku. Kwiat pięknie wygląda i ta woda na tym spodeczku stoi kilka dni i on sobie ją bierze wtedy, kiedy potrzebuje. Tak samo będzie z tobą. Jeżeli będziesz pić wodę, na początku możesz mieć zalanie wodą, będziesz biegać do toalety, potem może zacząć puchnąć, zatrzymywać wodę, ale jak będziesz regularnie pić wodę, to to się wszystko unormuje i przestaniesz mieć te problemy, bo twój organizm zacznie dobrze zarządzać wodą. Wtedy rozpoznasz to po tym, że co dwie godziny mniej więcej trzeba będzie iść do toalety. Co dwie godziny, nie częściej. I zdrowy człowiek robi siusiu co dwie godziny. Wtedy nerki dobrze pracują, układ krążenia dobrze pracuje, układ trawienny jest dobrze nawilżony, mięśnie mają odpowiednią ilość wody. I woda w tej toalecie, która się tam znajduje co dwie godziny, ma być słomkowa, albo nawet przejrzysty ten mocz powinien być. Nie powinien mieć wcale żadnego brzydkiego zapachu, tylko neutralny zapach i jasno-słomkowy lub przejrzysty kolor zupełnie. I wtedy znaczy, że twój organizm jest dobrze nawodniony, dobry masz metabolizm, dobrze procesy fizjologiczne przebiegają i jesteś zdrowy. Ok? Dopiero wtedy. I ten stan, jak do niego dojdziesz, utrzymuj. Czasami mówimy właśnie, że mamy nadmiar wody w organizmie, czy że nadmiar wody może spowodować choroby. Ja już trochę Ci powiedziałam o nerkach. Pamiętaj, że nasz organizm jest bardzo mądry. On jest najmądrzejszy i dużo mądrzejszy od nas. Jeżeli wypijesz wodę zbyt szybko, na raz, zrób taki eksperyment, sprawdź, co się stanie. Weź litr wody i wypij ją duszkiem. Za piętnaście dwadzieścia minut będziesz w toalecie i wszystko wysiusiasz. Bo nasz organizm dostał taką ilość wody na raz i powiedział: powódź, topię się, Od, wydalam natychmiast. Jeśli to samo, ten sam litr wody będziesz pić drobnymi łykami przez dłuższy okres czasu, Nie będziesz biegać do toalety, bo organizm się będzie nawadniał. To jest bardzo ważne. Nigdy organizm nie będzie miał nadmiaru wody. Poza bardzo wyjątkowymi, szczególnymi przypadkami chorób, ale to wiesz wtedy, że ją masz tą chorobę. To wtedy organizm rzeczywiście nie może mieć zbyt dużo wody. Jeżeli nie, na nic takiego nie chorujesz, to każdy nadmiar wody zostanie wydalony i nic ci się nie stanie. Ok? Bardzo często, szczególnie jak zaczynamy ćwiczyć, zaczynamy zastanawiać się nad napojami sportowymi. Czy powinniśmy pić napoje sportowe, tak zwane nawadniacze, izotoniki i tak dalej, przeróżnego rodzaju napoje. Od razu Ci powiem, że na tym etapie, na którym jesteś, jeżeli chodzi o ćwiczenia, nie, w ogóle zrezygnuj z tego. Bez sensu jest dla Ciebie pić napoje sportowe. Jeśli wysiłek fizyczny trwa do sześćdziesięciu minut, wystarczy woda. Na razie Twoje ćwiczenia są krótkie. Przejdziemy później do dłuższych. Ale nadal w naszym programie nie będziesz musiał korzystać z napojów sportowych. Szczególnie, że one zawierają cukier, więc mają kalorie. I tylko jeśli trening jest naprawdę bardzo wytrzymałościowy czy wydolnościowy, trzeba uzupełniać napojami sportowymi utracone elektrolity, utracone sole mineralne, utracone cukry. Jeśli nie, to tylko i wyłącznie woda. Ja sama ćwiczę regularnie i bardzo rzadko sięgam po napoje sportowe, tylko wtedy, kiedy jest lato, duży upał i na przykład wybieram się pobiegać piętnaście czy dwadzieścia kilometrów. To wtedy po nie sięgam. A tak, to wszystko uzupełniam wodą. Także pamiętaj, że najważniejsza jest woda. No i na zakończenie chcę Ci powiedzieć troszeczkę o ważnej rzeczy. Jak widzisz, jest tu napisane trawienie kontra ćwiczenia. Pamiętasz, że masz śniadanie zjadać godzinę od obudzenia się. Wodę, dwie szklanki, powinieneś wypić w ciągu trzydziestu minut od obudzenia się. Śniadanie powinno być zjedzone do godziny od obudzenia się. To jest istotne dlaczego? Ponieważ woda, która krąży w naszym organizmie, w zależności od tego, gdzie jej potrzebujemy, tam jest. Jeżeli potrzebujemy strawić, to nasz organizm wytwarza około dwa i pół litra soków trawiennych właśnie z wody, ale wtedy odwadnia mięśnie, bo mięśnie nie potrzebują w czasie trawienia wody. Odwrotnie, kiedy idziesz ćwiczyć, to woda natychmiast przez, podczas rozgrzewki, wysiłku fizycznego trafia do mięśni, żeby ten mięsień porządnie odżywić i wtedy tej wody nie ma w układzie pokarmowym, bo jest tam niepotrzebna. Więc jeżeli połączysz jedzenie z wysiłkiem fizycznym, to się możesz źle czuć po prostu. Po pierwsze, mięśnie będą źle pracowały, bo będą odwodnione, bo woda będzie w układzie pokarmowym, a z kolei odwadniany powoli podczas ćwiczeń układ pokarmowy może przez odwodnienie dać Ci nieprzyjemne odczucie mdłości, czy nawet może spowodować torsję. W związku z tym pamiętaj, wstajesz rano, od razu w ciągu trzydziestu minut dwie szklanki wody, najlepiej później po tych dwóch szklankach wody w ciągu trzydziestu minut wypitych drobnymi łykami zjeść dziesięć minut później śniadanie, tak żeby godzinę po obudzeniu się być już po wodzie, po śniadaniu gotowym do ćwiczeń. Lekkie śniadanie, o tym jeszcze będziemy mówić.
No i oczywiście pamiętaj o Twoich codziennych zadaniach. Już powiedziałam o wodzie po obudzeniu, będę codziennie jak zdarta płyta to powtarzać, bo to jest bardzo ważne. Natomiast pamiętaj, żeby te trzy czwarte zapotrzebowania nauczyć się pić do godziny czternastej. Już umiesz pić odpowiednią ilość wody? Wypij do godziny dwunastej. Resztę uzupełnij po południu. Ale ucz się tego. Wiem, że to jest trudne, dlatego na razie nie daję Ci kolejnych zadań, tylko pilnuj tego, zrób sobie tabelkę, odliczaj ile szklanek wody wypitych. Załóż, że jedna szklanka to dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli sześć szklanek wody to półtora litra, osiem szklanek wody to dwa litry. Jeśli musisz więcej, to do dziesięciu. Ok? Ale ucz się tego, bo jak przejdziemy do kolejnego etapu, gdzie zaczniemy uczyć się o diecie talerzowej, o tym, co jemy, czyli zaangażujemy procesy trawienne, to już musisz umieć pić wodę. Ok? Trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia jutro.